Najważniejsze, co musicie o mnie wiedzieć, to cztery istotne fakty. Jestem Anon, skończyłem właśnie 20 lat. Jak większość moich rówieśników lubię imprezować. Czwartym faktem jest to, że lunatykuję. Zwykle między drugą a trzecią w nocy. Wtedy moja faza snu jest najgłębsza i nic, naprawdę nic nie jest w stanie mnie obudzić. Gdy połączymy to z trzecim istotnym faktem, robi się ciekawie. Zwykle włącza mi się autopilot, ale nie zawsze. Raz na imprezie koło północy urwał mi się film i Robert, organizator domówki, znalazł mnie o 4:00 w nocy, po 2 godzinach poszukiwania, w łóżku swojej babci, która mieszkała 2 piętra niżej. Do dziś nie mam pojęcia, jak tam trafiłem, ale o tym opowiem innym razem. Ta historia miała miejsce rok temu. Zdana matura, wszyscy chill out, wyjazdy to nad jezioro, to w góry, mnóstwo imprez i mnóstwo nowo poznanych ludzi. Właśnie wróciłem z Bułgarii, opalenizna podniosła ocenę z 7 na 8 na 10. Lożki zaczęły się interesować. O, Anon, wyglądasz bosko. O, Anon, jak było w Bułgarii? Klasyk. Słyszę telefon. Wstaję rano po jakimś piciu w plenerze, kac jeszcze trzyma, no ale dobry ziomek dzwoni, to odebrać trzeba. No co tam Seba? Anon, sprawa jest. Imprezę robimy. Piszesz się? Lożki, co będą ze mną na kierunku, będą na studiach. Wpadaj! Bo musicie wiedzieć, że Seba się na AWF dostał. Nikt nie wie jakim cudem. No dobra, Seba. Możesz na mnie liczyć. Będę. Nadszedł wieczór. Podkrakowska wieś. Autobus co 2 godziny. Nie ma nocnych. Impreza się zaczyna. Domówka, jakieś 40 osób. Przewaga dziewczyn. Każdy dżentelmen dziś to wygryw. Stoję przy blacie kuchennym i polewam wódkę. Podchodzą dwie lożki. Jedna 4 na 10, druga 7 na 10. I ta druga mówi: Hej, słyszałem, że to ty jesteś Anon, ten co polewa wódkę. No pewnie. Jeśli byłbym kim innym, to nie byłbym sobą. Lożki mokre od super sentencji wyczytanej na demotywatorach w gimnazjum. No to polewaj, Anonku. Minęło pół godziny, w trójkę obaliliśmy pół litra. Mi mało, ale lożki coś się chwieją. Prowadzę je na kanapę i kładę jedną na drugiej, idą spać. Jakiś typu mruga porozumiewawczo, że się nimi zajmę. No dobra, są w dobrych rękach. Zgłodniałem. Wołam Sebę i mówię, że jestem głodny, a on już podrobiony mówi, że w zamrażarce ma owoce morza. No to kurwa, sushi by zjadł. Otwieram zamrażarkę, a tam jebutna ośmiornica. No największa, jaką w życiu widziałem. Wszystkie szuflady wyjęte, żeby się to bydle zmieściło. Jak otwierałem, to kilka macek opadło z plaskiem na podłogę. Próbuję ją wyciągnąć. Jaka kurwa ciężka. Mariusz, pomóż! Leci Mariusz, taki paker, co na siłowni częściej był niż na lekcjach w trzeciej liceum. Trenerem personalnym chce zostać. No i z Mariuszem chwytamy tę ośmiornicę i do zlewu z nią. Ledwo się mieści, macki wyłażą wszędzie. No ale nic, jak się robi ośmiornicę, jestem coraz bardziej głodny. Podchodzi do mnie jakaś lożka i mówi: Ej, Anon, to jest ośmiornica. Ja widziałam w telewizji, jak jedli surową ośmiornicę.
Myślę sobie, jak widziała, to chuj w sumie. Sushi to surowa ryba. Mariusz, podaj no tasak. Chwytam tasak w dłoń i zaczynam ujebywać temu monstrum macki. Śluz leje się wszędzie, lożka ucieka, bo fryzura zniszczona przez śluzowy odprysk. Wszyscy mnie zostawili, chłopaki nie chcieli jeść ośmiornicy. A raz kozie śmierć. Wziąłem kawałek macki do ust. Trochę smakowała jak tuńczyk z glonami morskimi, jakby wyciągnięty z mułu. Spróbowałem jeszcze trochę. Z każdym następnym gryzem smakowało mi coraz bardziej. Nikt nie przychodził do kuchni, bo śmierdziało tą ośmiornicą okropnie. Ale mnie to nie obchodziło. Zjadłem wszystkie macki, w brzuchu już mnie skręcało. Patrzę whisky. O tak, tego teraz mi było trzeba. Wziąłem pełną butelkę whisky, wyszedłem z kuchni i usiadłem w kącie salonu jak pan nad pany. Siedzę i czuję, że zaraz brzuch mi pęknie. Ale będę miał rano sranie. Minęło pół godziny, a tu butelka już opróżniona. Przychodzą kolejni ludzie i mówią: Anon, no chodź na bimber, bez ciebie nie pijemy. No to wstaję. Czuję, jak procenty mi uderzają do głowy, ale idę hardo przed siebie na taras, gdzie bimber jest pity. Ktoś podaje mi butlę z trunkiem. Piję kilka dużych łyków, odsuwając od ust butelkę, strumień bimbru ląduje mi na koszuli i spodniach. Podchodzi do mnie lożka 8 na 10 i mówi: Anon, ja się tobą zajmę, trzeba ściągnąć tę brudną koszulę. Kręci mi się w głowie. Lożka prowadzi na piętro i kładzie mnie na łóżku. Alert! Ośmiornica chce się wydostać! Lożka ściąga mi koszulę i spodnie. Godzina pierwsza, nagle do pokoju wpada Seba. Anon, tu jesteś, zajmę się tobą. Alert! Ośmiornica chce się wydostać. Seba dobry ziomek wie, że lunatykujesz, więc wymyślił genialny pomysł. Rozebranego mnie do bokserek wrzucił do śpiwora. Alert! Ośmiornica chce się wydostać! Tak na wszelki wypadek, żebym nigdzie nie poszedł w nocy. Seba bierze za rękę lożkę i wychodzą z pokoju, gasząc wcześniej światło. 1:07. Usypiam. 1:08. Alert! Ośmiornica chce się wydostać. 1:30. Przechodzę w głęboką fazę snu wcześniej niż zwykle. 1:37. Alert! Ośmiornica się wydostaje. Gęsta sraka wypełnia wnętrze bokserek. Jej ilość rozpruwa materiał i wypływa, rozmazując się po ściankach śpiwora. 1:39. Lunatic mode on. 1:40. Zaczyna się prawdziwy koszmar. Ruchem dżdżownicy przesuwam się w stronę drzwi. Ciągle śpię. Smród wypełnia cały pokój. Na szczęście drzwi były uchylone. Wypełzam przez szparę między drzwiami jak naleśnik z gównem w środku. Kieruję się w stronę schodów. Brak kończyn utrudnia poruszanie się. Spadam ze schodów z wielkim hukiem, zostawiając na każdym schodku brązową plamę. Ląduję przed nogami zdziwionego Seby. Otwieram oczy. Pierwszy raz coś wyrwało mnie z lunatykowania. Czuję, że mam połamaną połowę żeber. I wiecie co? To nie była ośmiornica, tylko kałamarnica. Kłamliwe lochy to kurwy. Nigdy nie jedzcie kałamarnicy na surowo.